Siemano, witam Was w kolejnym odcinku serii Jak zrobić. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić lody w 5 minut, a uwierzcie mi, że one są banalne w przygotowaniu, a przepyszne w jedzeniu. Tak czy inaczej oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ na sam koniec będzie konkurs na wygranie takiego oto cacuszka. Jak to zrobić, jak to smakuje, zostańcie ze mną i zobaczymy. Yo! A więc tak, zaczynam od tego, że musimy oddzielić w naszych jajkach białko od żółtka, czyli po prostu rozbijam skorupkę, spuszczam sobie całość na dłoń, skorupka zostaje mi w ręce, żółtko zostaje w drugiej ręce i mogę już je śmiało dawać tutaj na bok. Dobra. I teraz tak, kiedy białko mamy już oddzielone, truskawki także, ja mój blender kielichowy przewinę sobie tutaj bliżej i tak, na samo dno wpadają mi truskawki. Myślę, że tyle miejsc na 100% wystarczy. Do tego musimy zrobić bardzo szybki syrop cukrowy, czyli bierzemy szklankę, bierzemy cukier, dajemy nasz cukier do szklanki i zalewamy wrzątkiem. Tylko mała ilość wrzątku, tak tylko żeby cukier nam się rozpuścił. Teraz mieszamy całość i odpalamy nasz blender. A więc tak, nasze lody mamy już gotowe. Teraz albo możecie je podać takie świeże. Zobaczę, czy są odpowiednio słodkie. Są odpowiednio słodkie, przynajmniej dla mnie. Zobaczymy jak dla ekipy. Ale teraz są dwie opcje. Albo od razu takie świeżutkie lody podajcie na talerz. Niestety bardzo szybko się rozpuszczą. Albo jeszcze raz je musicie przemrozić w waszym zamrażalniku. W tym momencie odpalam moją indukcję i będę robił orzeszki w karmelu. Biorę kawałek papieru. No akurat prosto ze zmywarki patelnia wyszła. I tak, i rozgrzewam patelnię na możliwie największą moc, czyli dziewiątkę w tym wypadku.
I wrzucam odrobinę cukru. Tak naprawdę nie czekając na nic, od razu na ten cukier wrzucam całe migdały. Możecie je pokroić, możecie zrobić tak jak ja. Tutaj już wszystko zależne jest od Was. Dlatego w tym momencie możecie zrobić co chcecie. Dalej, bierzemy nasze herbatniki i tak naprawdę za pomocą nawet pięści wystarczy je zgnieść na drobniejsze kawałki. Tutaj słyszę już powoli, że mój karmel zaczyna się robić, dlatego pamiętajcie, że od czasu do czasu trzeba to przemieszać, ale broń Boże nie łyżką i nie żadnym sztućcem, bo cały karmel się po prostu Wam do niego przylepi. Co warto zauważyć, że maszynka z tymi lodami poradziła sobie w 30 sekund, więc mam jeszcze 4 minuty na to, żeby skończyć danie. Dobra, herbatniki mam już gotowe. Migdały cały czas się robią. Mogę brać się za wykładanie dania. Tak, na dno miski daję odrobinę pogniecionych, skruszonych herbatników. Ale też pamiętajcie, że jeżeli nawet macie bardziej kwaśny główny dodatek, to reszta rzeczy będzie słodsza, dlatego i tak całościowo to danie będzie fajne. Kiedy mam już tak skarmelizowane orzechy, wszyscy widzą, dodaję minimalną ilość wody i czekam, aż mi się karmel rozpuści. Do całości możecie dodać odrobinę masełka. Kiedy moje orzechy już mi się karmelizują, mogę brać się za wykładanie mojego dania, czyli łyżka. Coś przemieszam, żeby pozbyć się powietrza i wykładam na dno miski. Dodatkowo orzeszki też już są prawie gotowe. Potrzebują 5 sekund, dlatego ja wezmę meliskę i całość przydekoruję. Teraz tak, najlepiej nie bezpośrednio na lody, a dookoła właśnie podać takie gorące karmelowe orzeszki. I całość wystarczy tylko na koniec udekorować gdzieniegdzie listkami meliski. Fajnie ona też zmieni aromat całości dania. Dobra. Tak się prezentują moje lody w 5 minut. Coś tylko jeszcze trzeba wyczyścić przed podaniem. I można już jeść. I ważna rzecz, jeżeli chcecie wygrać taki oto blender, napiszcie w komentarzu wasz ulubiony smak lodów albo to, jakie lody sami byście chcieli na tym przygotować. Ja to przeczytam, wybiorę najlepszy jeden i do tej osoby właśnie wyleci nam nowiutki sprzęcik. Życzę powodzenia, dziękuję za oglądanie i widzimy się za tydzień. Yo!